Tak, tu jest ich więcej. Dobra, ja tam nie idę. Już nie wiem, ile ich tutaj jeszcze jest. Ile ich tutaj jeszcze jest. O ja pierdziu, dobra, spadamy. <laughs> No, siemandero, mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny odcinek na nowej serii seven days to Die jeden zero. Wersja eksperymentalna na razie, ale kochani, e, rozkoszuję się tutaj pyszną wodą, którą sobie ugotowałem <laughs> przez noc. E, sprawdzałem sobie outfity, słuchajcie, bo na ostatnim live'ie, wiecie, te outfity są bardzo ważne ogólnie. Tutaj widzę, że jeszcze nie wszystkie są przetłumaczone na język polski, ale to myślę, że zrobią lepiej. E, ogólnie wiem już teraz, że będę chciał strój... No poczekaj, bo jest jeszcze strój leśnika. Strój leśnika sprawia, że wyglądasz jak twardziel i zwiększa twoje maksymalne zdrowie. Ja będę chciał, słuchajcie, strój koczownika, cały set mieć, bo on dodaje nam bardzo fajne rzeczy. Mniej jedzenia się zużywa, mniej wody. To jest jak masz full set. Dodatkowo masz więcej kieszeni, lepszy udźwig z automatu, także jakby nie trzeba będzie kraftować kieszeni. No i różne inne takie fajne rzeczy, więc jakby wiadomo, będziemy sobie to robili, ale też strój, słuchajcie, górniczy, bo będzie trzeba zrobić bazę i ten strój górnika to ja najpierw chyba powinienem e, spróbować. I musimy sobie umiejkę zrobić, słuchajcie, bo tak z Zekene tutaj gadałem i graliśmy e, na live'ie e, i on mówił, że muszę sobie po prostu wrzucić w jakikolwiek armor, na przykład medium armor, e, mogę sobie wrzucić i będę z automatu mieć możliwość e, to robienie, ale może sobie wrzucę w heavy armor po prostu. Trzeba zobaczyć, gdzie tutaj ten heavy armor jest i możemy działać. E, poczekaj, twardziel, miażdżę czaszki, bogate złoże, pukawka. No nie, no ten medium armor jest ok chyba, mi się wydaje. W to możemy pojechać, no bo nie wiem gdzie, nie wiem gdzie był ten heavy armor, nie widzę tego. Ciężki pancerz, ok, czyli tam jest medium armor, a tu jest ciężki pancerz. Bo ten y, pancerz, który my będziemy chcieli, on właśnie będzie takim ciężkim pancerzem. Lepiej myślimy w ciężkim pancerzu niż księciem podziurawionym jak sito. Ogranicz negatywny wpływ ciężkich pancerzy na ruch oraz wytrzymałość, czyli w sumie to my sobie pojedziemy w to. Tutaj w siłę i tu od razu będzie można pukawkę i jaskiniowca wrzucić też. No i tu mamy też bogate złoże, więc to się nam w sumie przyda, więc polecimy w ciężki pancerz, słuchajcie. Polecimy w ciężki pancerz, ale muzyczka już nastała i ja chciałem wytestować, bo myśmy grali, słuchajcie, na tym Streamer Weekend. E, aha, czekaj, poczekaj, poczekaj, bo ja muszę zobaczyć, czy ja nie mam jakiejś tutaj amunicji. Nie, nie mam. Dobra, tą wodę wyłączę, bo szkoda nam... Szkoda nam tego. I ja chcę wytestować, czy handlarz otwiera o czwartej. Bo myśmy tak mieli serwer ustawiony i teraz wiecie, ja nie wiem, czy tak to jest ustawione, czy nie jest. Oczywiście można to sobie zmienić, nie? Jak to tam woli. Okej. Um, Handlarz otwiera o czwartej rano. Słuchajcie. Nowość. Bardzo fajnie.
You're not bringing counterfeit money in here, are you?
Specjalnie wszedłem dzisiaj, dlatego że w ostatnim odcinku już nie było za bardzo e, robót dla nas. E, zakopane zapasy, zakopane zapasy. Mm. No okej, pozbądź się zombie, pięćset metrów.
I got work to do. You better not fuck this up, or I'll cut your goddamn throat.
To zróbmy to, bo my musimy robić zadania. Nadal nie wiem, o co chodzi z tymi strzałeczkami tutaj. Nie wiem za bardzo, o co chodzi. Nie wiem za bardzo, o co chodzi. To jest coś ze zmienianiem, a nie wiem, nie wiem. Nie, nie jestem w stanie tego... Nie jestem w stanie tego zrozumieć w tej chwili. E, dobra. Mam tutaj po prawo włączony, słuchajcie, Task Manager, żebym sobie sprawdzał performance mojej karty, bo strzelbę trzy razy chyba wywalało, albo cztery podczas ostatniego live'a e, streamer, stream, na Streamer Weekend, a mnie e, zagrzała się tak karta w którymś momencie właśnie tego ostatniego live'a, że myślałem, że nie damy rady, nie? Także, także tak. E, słuchajcie, dobra, lecimy, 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 bo to nie ma co. Dobra, tu nam każe iść. Tu może być pierwszy zombie. Nie ma. Hm, okej. Pierwszą książkę do gotowania. No tak, bo wrzuciłem w książki. I teraz tak, tam jest coś na dole jeszcze widzę. Rozumiem, że my mamy skoczyć tutaj. Okej. Jest pierwszy spalony zombie. Dobrze, z ukradkowych zawsze lepiej. Wybaczcie, że ja po prostu wszystkie śmieciochy zbieram w tej chwili. Ale wiecie, początki serii zawsze tak wyglądają, że troszeczkę jest e, sytuacja inna, nie? No i dobra, kochani, ja sobie pozwolę zejść w dół i zrzucić może trochę rzeczy do naszej skrzyni. E, I pójdziemy dołem, wiecie, bo pff, nie chcę iść tak, jak lokacja prowadzi do końca zawsze, dlatego że nie zawsze jest to dla nas dobre. <laughs> To mogę wywalić kompletnie. Z tego możemy zrobić strzały, bo mam mało i ten węgiel też się nam nie przyda. I to ścierka. Dobra. Pistolet w razie czego załadowany. Jeszcze karabin załadujemy w razie czego, gdyby była jakaś kry... O nie, zombie spoza lokacji. Najgorzej. Ja to się zastanawiam, czy sobie przypadkiem dnia nie wydłużyć, wiecie, troszeczkę, bo ciężko to wszystko się tutaj robi. Tu jest zablokowane, ale tu teoretycznie... No nie, no ja pójdę trochę inaczej z tą lokacją. Tam już jest pierwszy zombie i my go możemy trzasnąć. Tu jest więcej zombie, których też możemy trzasnąć. Rozumiecie?
Weźmiemy go na zewnątrz. Chodź. Na zewnątrz. Kolejne idą. Ale masz twardy łeb. Dobra. Te mamy skoszone zombie. Tutaj coś się otwierało, tu się pewnie otwierały te drzwi. Tak, tu się otwierały te drzwi. Dobra, idziemy dalej. Zobaczyć. Tu jest nasza strzała. Tam trzeba będzie przejść. Eee... Coś mi się wydaje, że tu będzie zombie. No, oczywiście my się tego nie dowiemy, dopóki nie rozwalimy. To jest jakiś wojskowy kibel. Nie wiem, co tu jest. Dobra, tu już zombie nie ma, ale tu jest dużo ścierek, wiecie, więc można byłoby się pokusić o wzięcie trochę tych ścierek. To trzeba całe rozwalić, bo to polimerów da bardzo dużo dają te namioty. Ty, to nie wiedziałem, to zmienili. Bo kiedyś było tak, że polimery dostawałeś, nie, że, że namiot dawał, tego typu namiot dawał tylko ten. Tak mi się wydaje. To musiało zostać jakoś zbalansowane. Czyli może w tej serii, w tej wersji gry dużo polimerów będzie trzeba, nie? Ponoć na te outfity wszystkie trochę idzie tego. Dobra, to już jest ściana, ja po prostu nie widzę dobrze tutaj. Dobra, jeszcze tutaj sobie pozwolę wziąć troszkę tych polimerków, ale tak. No gra jest, nie wiem, ktoś tam mi napisał pod live'em, że ciemny strasznie live i szary, że gra jest ciemna i szara, czy coś takiego. Ale jak widzicie, jest gra właśnie zrobiona troszeczkę jaśniejsza. Ja mam tylko pięć procent podwyższono, podwyższoną jasność. E, tylko pięć procent. Patrzcie, tu jest main loot. Dobra, no to dawaj ten main loot. I musimy tylko wytłuc resztę zombie i będziemy ok. E, zobaczymy, co w tym main loocie da. No ja wszystkie książki jakby czytam, więc jakby nie ma stresu. E, no i z automatu mamy już lepszy łuk. Czy ja na tym łuku coś miałem? Nie, skrapuj. Bardzo, bardzo fajnie. Dostałem już troszkę lepszy łuk. To jest wprawdzie taki łuk niezbyt super, hiper, ale wiadomo, nie?
Trochę więcej ammo żeśmy dostali, bo mamy teraz książkę przeczytaną, która nam daje ammo. Patrz, ile silników znajdujemy. Kurde, co się dzieje? Jestem przeciążony na trzy, ale dobra, to nie jest nic złego. Main loot już wzięty. Aha, czyli tu jakby nic nie ma. Czyli tu jest jakby, jakby piwnica. To jak my stąd mieliśmy oczyść obszar? To tu gdzieś jeszcze coś musi być. Wiecie, tu gdzieś jeszcze jakiś zombos musi być. Hmm. Dobra, idziemy spra- sprawdzić tutaj normalnie do domu zaraz. Może tutaj gdzieś obok? Bardzo dziwne. Dobra, wejdę od frontu normalnie. Eee, dobra. A tu jest zablokowane. Bo tu się będzie podłoga zapadała. No, ale ja już wszystko stąd zebrałem. To o co chodzi? A jeszcze tu, kurde. Ale tu się wszystko... Fucking... Wpadliśmy w dół. Dobra, weźmy sobie ich w dół. Weźmy sobie ich w dół. Dobra, wracamy tam. Ale jazda. To może być już ostatni zombie, wiecie? No i patrz, znowu żem wpadł. Jeszcze są wyczyść obszary, jeszcze tu pokazuję. Dobra, zaraz idziemy wyczyścić resztę. No powiem wam, że troszkę tak było delikatniej, nie? Troszkę. O, ty, klucz francuski! <laughs> Let's go! Teraz jesteśmy w ogóle na innej trajektorii. Żeśmy weszli, słuchajcie, z automatu na inną trajektorię. No niestety, ja sobie chyba dzień będę musiał na razie przedłużyć, wiecie? Zro- wydłużymy trochę dzień. Przy następnej nagrywce, przy następnym dniu ja sobie troszeczkę przedłużę dzień. Będziemy mogli po prostu więcej lokacji zrobić, nie? Dobra, tu już wszystko mamy, tu już wszystko mamy, dobra, fajno.
No to na razie mi... No dobra, zbieraj ten ołów tak naprawdę, no. Wszystko się przyda, ja wiem, tylko że po prostu od samego początku wszystko zbierać to jest tak trochę, wiecie, hardkorowo. Patrzcie, mamy już pięć ziemniaków, to jest też dobre, jeśli chodzi o jedzenie. Dobra, po cichutku spróbujemy. Gdzie te zombie? Kompletnie nie rozumiem. Patrz, gdzie on jest skitrany. No chodź. Dobra, mamy to. Mamy to! Ale jaja. Dobra, to na auta sobie zostawię, e, ten klucz. Ale mamy cztery zestawy naprawcze, to też nie jest źle, więc jakby sobie będę mógł go podreperować. Aha, stąd żeśmy spadali, tak? Dobra, jakieś ciuchy? Nie, na razie ciuchów nie daję. Wszystko, lokacja zrobiona, ale wiecie, no chwilę żeśmy spędzili na niej jakby, nie? Musimy iść powoli, dlatego że mamy tą nogę skręconą i to jest holender nie za dobre. Całe szczęście, że za każdym razem jak idziemy, to po drodze mamy naszą bazę jakby, nie? Więc jakby ja, słuchajcie, w tym momencie zapauzuję nagrywanie i widzimy się już u handlarza po następne zadanie. A, mamy punkt, więc z automatu, poczekajcie, ja sobie wrzucę w ten ciężki pancerz. I będzie sytuacja zupełnie inna w tej chwili. Od teraz będziemy znajdować książki do tego.
What smells like dysentery?
E, no, słuchajcie, muszę wziąć e, amunicję. Mamy trzydzieści takiej. Daję jakąś robotę, zakopane zapasy, zakopane zapasy, transport bardzo daleko i półtorej kilometra transport, także raczej chyba dzisiaj tylko te zakopane zapasy zrobimy jeszcze razy dwa.
Hey, jerk. Any? Let's get.
Wybaczcie i poczekam do kolejnego dnia, niech on nam da coś lepszego. Niestety jesteśmy uzależnieni od tego, że nie mamy gdzie, jak pojechać, nie mamy pojazdu.
I jest to ciężkie. Patrzcie, mamy tutaj, e, zobaczcie, mamy rudę tego e, węgla. Bardzo dobrze. E, zaraz u handlarza, także świetna, świetna wiadomość, bo to będzie nam bardzo potrzebne. Dobrze, słuchajcie, myślę, że będzie git. Myślę, że sobie jakoś damy radę. Tam jakaś lokacja się rysuje. Mhm. Nie wiem, co to jest za lokacja, trzeba byłoby to sprawdzić. No i tak. Przy okazji sobie pozbieram piórek i jajek, wiecie, jak pobiegamy sobie po lesie, to też jest dosyć dobre. A jak stoimy z drewnem? Na razie jeszcze nijak właściwie. Trzeba będzie jakoś zbudować bazę. Ja się zastanawiam, czy nie zrobić sobie po prostu live'a tutaj z tego, żeby troszeczkę jakoś sobie podrasować tą serię, no bo jak mam zrobić? Między odcinkami bez nagrywania mam robić? No bo co, będę, będę musiał kopać i yy, wiecie, nawalać glinę i robić te, tylko poczekamy może, czy się uda ten pierwszy outfit yy, tego yy, farmera zrobić, yy, nie farmera, tylko jak on się tam nazywał? Patrz, jedzenia nie wziąłem żadnego. Yy, ale dobra, powinniśmy dać radę. Yy, yy, tego, no, jak on się nazywał? Yy, kopacza tego całego, no, <laughs> tego co kopie. E, to byłoby dobre, jakbyśmy mogli sobie taki, taki pierwszy outfit zmontować, nie ukrywam, nie? Bo on się w ogóle nie męczy podczas kopania i takie różne inne, nie? Także ogólnie jakby bardzo się to opłaca robić. E, dobra, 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 dobra. I słuchaj tam, słuchaj ta, jesteśmy. Gdzie jest to zadanie? Gdzie mi się to pokazuje tutaj? O, już widzę kolejne rudy. Dobra. Dobra, odpalamy. Od razu przeczytamy. Zjedzmy od razu. Tu jest jakaś większa baza wojskowa chyba, albo może nie większa, no ale normalna baza wojskowa. Wygląda mi to na jakąś bazę. No i nic, jest godzina siedemnasta, więc jakby my jesteśmy w sumie o pełnym żołądku. To weźmy to zadanie szybko, raz, dwa, trzy, zróbmy jeszcze jedno, to zakopane zapasy. Tak, żeby już mieć coraz więcej tych zadań. Ile ja tych zadań mam w sumie zrobionych? sześć z dziesięciu, więc w sumie... No wiecie, jak grałem z chłopakami, no to tam kto pierwszy, ten lepszy, tam robiliśmy zadania, wiecie, każdego z nas jakby, nie? Tutaj troszkę szybciej z tymi zadaniami mi pójdzie, dlatego że jestem sam, nie? Więc jakby zadania robię tylko swoje, więc yy, będzie też dobrze, no jeszcze cztery zadania i dostaniemy rower, nie? E, także już jak dostaniemy rower, to będzie o niebo, niebo łatwiej, bo raz, że będę miał bagażnik, na który będę mógł e, coś tam, wiecie, wrzucić, a dwa, że no będziemy mogli się szybciej przemieszczać i troszeczkę mniej męczyć, mam nadzieję. E, z tego, co zauważyłem właśnie podczas streamer weekendu, jazda rowerem troszeczkę mniej męczy, nie? Um,
I ch- You're welcome here if you shut the fuck up and buy something.
bekon i jajka, ale tutaj czasopisma są w tej chwili dla nas key. To jest klucz.
Well, come to think Get moving, jackass.
Weźmy sobie tylko na e, coś do jedzenia. Jagnięcina, kup, puszka, kup, racja, um, kup i kup. Tak, żebyś, wiecie o co chodzi, żebyśmy mieli na razie na początek. Później nie będę tego robić musiał już i nie będę już musiał kupować jedzenia, e, bo będziemy po prostu mogli e, sobie sami poradzić, będziemy samowystarczalni. Chwilowo niestety jeszcze jest problem. Zrobię sobie takich czterdzieści, żebym się nie stresował, żebym miał te ramki zawsze na sobie. E, no, także tak, tak, tak to mniej więcej wygląda. E, zobaczymy jeszcze, co możemy złożyć, jeśli chodzi o kuźnię. Nie wiem, ile ja tych kuźni przeczytałem. Mamy kolegę, musimy się go pozbyć, bo on będzie nam psuł robotę, wiecie? Kurde, zauważył mnie. Dobra, poszło. Ech, dawaj, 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 nie udawaj. Tak, żebyśmy zdążyli tą misję w, w, dokończyć, wrócić i wrócić do bazy, nie? Żeby nie było jakichś jaj, bo to nie będzie zbyt dobre. Dlatego właśnie muszę wydłużyć sobie dzień, bo chociaż o troszeczkę, wiecie? Chociaż o ciutkę. Chociaż o te takie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut studenckiego, nie? Jak to się nazywa. No kurde, jak to długo. No Boże święty, biegnę i biegnę i dobiec nie mogę. Dajże mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Fajnie, że te wody teraz nam się robią. Słuchajcie, już mamy swój kolektor w ogóle, także to jest rewelacja. Kiedyś kolektor dnia drugiego czy trzeciego to tak, to była troszeczkę taka rzadkość, a teraz troszeczkę już jest lepiej. Zobaczymy, czy on teraz będzie miał lampkę na hełm do kupienia. Ja sobie zobaczę, bo to jest dzień trzeci, chociaż nie, czwartego dnia, jutro mu się zmieni, więc jeżeli dzisiaj nie będzie miał, to przejrzymy go jutro, co on ma. Bo bym sobie taką lampkę kupił, tylko cholera wie, za ile on będzie to miał, nie? Zaraz kolejny punkt wleci, to może wrzucimy sobie w tego, w Better Barter, nie? Żeby trochę tańsze ceny mieć u niego. To też będzie kluczowe jakby, no niestety na początku gry trzeba jakby troszeczkę wszystkiego mieć, nie? Dobra, mamy. I już bez rozwalania zombie, bo jakby czas nagli.
Now, oh, oh, oh.
Okej. Co my tu mamy? Amunicja, potrawka z warzywami, wytwórstwo. No bie, biorę te, biorę te, te. Biorę chyba te czasopisma, co? Chociaż amunicja też jest potrzebna, a potrawka z warzywami to już w ogóle. No ale dobra, bierzemy to, amunicję bierzemy. Dobra, e, jakąś robotę mi daj.
You hungry or something? Just get the fuck out of here.
Transport, prawie kilometr spacerem. To za daleko, poczekamy do jutra.
You Again? What, you got a fucking crush on me or something?
Zobaczymy, czy ma lampkę na hełm. Nie, nie ma lampki na hełm. Okej.
If you don't like my food, you can always go dumpster diving.
Kawa, woda, herbata. Nie wydajemy na razie kasy. Zbieramy na razie diuki, moi drodzy. I trzeba też zobaczyć, ile ja mam. No tak, jeden punkt. To zaraz zobaczymy, co możemy sobie wymyśleć tutaj. Jest w sumie troszkę jeszcze do wieczora. Nie wiem, próbujemy pokonać tych gości i ten samochód bym tutaj e, mógł e, rozwalić? W sumie to ja go mogę teraz rozwalić. I zaraz zobaczymy jeszcze, bo pokazało nam challenge, że mamy jakieś odblokowane. Poczekaj, ja sobie szybko zerknę. Tu jakiś challenge. I tu jakiś challenge. Okej. Tu jest ich chyba więcej, wiecie? Tak, tu jest ich więcej. Dobra, ja tam nie idę. Już nie wiem, ile ich tutaj jeszcze jest. Ile ich tutaj jeszcze jest. O ja pierdziu, dobra, spadamy. <laughs> To jest porąbane w ogóle. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, spadamy stąd, bo już jest... Mamy pół godziny w ogóle do dojścia do bazy, więc... Myślałem, że się uda, że wiecie, będziemy mogli sobie coś tam zebrać, coś tam, coś tam, ale nie, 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 nie jest gra warta świeczki, ani traty, utraty amunicji, więc jakby... Spadamy stąd po prostu, nie, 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 nie będę tego w ten sposób robić. Tu możemy sobie rozkręcić, słuchajcie, kilka rzeczy, mamy klucz, także można pokombinować, mamy ciężarówkę do rozkręcenia, kilka rzeczy można śmiało tutaj sobie porozkręcać. Na pewno, no tutaj mamy ciężarówkę, zobacz, ja sobie tą śmiało mogę porozkręcać ją, bo po co w sumie ona tutaj ma się być, a to są dodatkowe, słuchajcie, polimery, części i tak dalej, więc w sumie po nocy ja sobie też mogę e, na przykład wziąć tutaj na, na tym i pozbierać. To lampę mnie korci, żeby zebrać, ale ona fajne światło nam tutaj daje, także w nocy też zawsze jakieś oświetlenie jest. Jutro koniecznie trzeba będzie sprawdzić rano u handlarza, czy się nie zmienił loot i weźmiemy zadanie na rano, więc to może być dobre. No i fajno, zobaczcie, części ładnie daje, wszystko jest pięknie. Jedzenie po, powoli rośnie, mamy, także już myślę, że nie będzie trzeba jedzenia raczej kupować. Może będzie tak, że będziemy mogli już ten... A ile książek mam przeczytanych do tego?
Eee, żywność pięć. No już możemy teoretycznie robić takie, nie? Ale no wiadomo, wolałbym poczekać do bekonu i jajek, więc poczekamy jeszcze te kilka książek, bo Anusza łyżka będziemy mogli robić lepsze. No i dodatkowo herbatę tą czerwoną, którą jak wiecie, to jest moja ulubiona herbata. Więc, yy, więc to tak. Tak, w recykling będę musiał koniecznie wrzucić też punkt. To może teraz wrzucimy jeden punkt w recykling. Żebym chociaż troszeczkę miał z każdego punktu, nie? Żebym chociaż miał jeden w recykling. Aha, no i zobaczmy, czy tu już nam się, ile nam zebrało. Trzy. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I woda, proszę bardzo, cyk, razem z jedzeniem. Te włókna rośliny, ja nie wiem, czy to już sobie muszę nosić. Co jest do naprawiania siekierki? Poczekaj. Czy do naprawiania siekierki... Nie, on tylko kamienie używa i chyba drewna. Także spoko w sumie. Dobra, jest okej. Yy, dobra, fajno. Dobra, fajno. Mhm. Okej, słuchajcie, no to chyba jesteśmy gotowi. Tą wodę zabiorę. Ugotujmy kolejną wodę. Ugotujmy sobie te ziemniaki, to chociaż to będziemy mieli do jedzenia na razie. Mało mamy na razie mięsa, no niestety nie jest to takie wszystko proste, jakby człowiek pomyślał. Yy, z tym, z tymi zwierzętami. Nie wiem, nie wiem czy, wiecie, nie wiem czy po prostu jest yy, tych zwierząt tak tutaj dużo. Jakoś tak wydaje mi się, że, że nie, że chyba nie. A, znowu mi pokazuje, że jeść mi się chce, tak? A, właśnie, i jeszcze yy, armor, pancerz, crafting. Już możemy takie na, na lepszym poziomie. Później poziom skóra, heavy armors, wojskowe i stal. No to heavy armors to my dopiero możemy... A, czyli yy, słuchajcie, to ile my tych książek musimy przeczytać? Aha, on nam to wszystko chyba poodblokowuje. Tak mi się wydaje, nie wiem. Musimy to zobaczyć. Przedmioty medyczne, pancerz. No musimy się starać, żeby ten wellness tam wbijał tutaj, wiecie, no ale no niestety łatwo nie jest, jak widzicie. Ja tu sobie pozwolę porozkręcać rzeczy, które po prostu mogę i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, wydaje mi się, że w sumie nie będę was przeciągać. Wydaje mi się, że to jest wszystko na dziś. Jestem w miarę zadowolony z naszego progresu, aczkolwiek, no wiadomo, mogłoby być trochę gęściej. Damy sobie radę, słuchajcie, będziemy działać. Dzięki, słuchajcie, za sprawdzenie odcinka do końca. Jeżeli się podobał, to zostawcie Łappensteina. To zawsze mi pomaga też w zasięgach. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Widzimy się w kolejnym. Siemandero. Yo!